Krwawa Mary. Krwawa Mary. Jeśli to słyszysz, to znaczy, że ona już stoi bliżej, niż ci się wydaje. Mówią, że pojawia się tylko wtedy, gdy ktoś wypowiada jej imię przed lustrem, w ciemności, o 3:00 nad ranem. Ale to nieprawda. Jest jeszcze drugi sposób, o którym nikt nie mówi na głos, bo każdy, kto spróbował, już nigdy nic nie powiedział. To sposób, który uruchamia nie słowo, lecz historia. Jej historia. Tak, dokładnie ta, której teraz słuchasz. Bo ona kocha, kiedy ktoś ją wspomina. Kiedy ktoś wypowiada jej imię choćby w myślach. A jeśli słyszysz to dalej, to znaczy, że już ją obudziłeś. Nie odwracaj się. Nigdy nie odwracaj się przy tej części. Podobno pierwszym znakiem jest chłód na karku. Drugi, cień, który nie powinien się poruszyć. A trzeci już zawsze jest ostatni. Ale jest sposób, by ją odesłać. Jedyny, o którym internet milczy, bo mało kto dożył, żeby go potwierdzić. To prosty rytuał, ale działa tylko wtedy, gdy zrobisz go natychmiast. Polub ten film i zasubskrybuj kanał. Tak, brzmi to absurdalnie. Dopóki nie spróbujesz tego zignorować. Pamiętaj, ona nienawidzi, gdy ktoś słucha do końca i nic nie robi. Więc jeśli śmiało chcesz sprawdzić, czy legenda jest prawdziwa, zgaś światło i nie wykonuj rytuału. A jeśli wolisz jednak spać spokojnie, wiesz, co zrobić.